Cztery lata. Dokładnie tyle minęło czasu od początku tej pieprzonej pandemii. Większość ludzi już nie żyje. Albo zostali pożarci przez chodzących zdechlaków, albo sami postanowili opuścić ten świat, uciekając przed obawą jutrzejszego dnia. Ci, którym szczęście dopisało, skrywają się w miastach zwanych bezpiecznymi strefami, gdzie życie toczy się swoim rytmem, oczywiście jak na nasze czasy. Tylko ja, jak zwykły kretyn, wędruję po pustkowiach, szukając zarobku. Odwiedzam opuszczone miasta i wioski, szukając broni, leków lub używek, takich jak papierosy czy alkohol. Takie towary w dzisiejszych czasach idealnie nadają się na handel. Nikt nie płaci pieniędzmi, ponieważ te papierki nie nadają się nawet na opał. Za dwie paczki papierosów można na przykład zdobyć maczetę lub pięć litrów benzyny, pod warunkiem, że potrafisz się targować. Postanowiłem odwiedzić jedno z miast znajdujących się trzydzieści kilometrów od zachodniej strefy. Ostatnim razem byłem tam z jakieś dwa, może trzy tygodnie temu w celu właśnie wymiany z ludźmi, którzy tam mieszkają. Kilka osób osiedliło się tam i mam nadzieję, że nadal są nastawieni pokojowo. Dlaczego nie wymienię się z kimś z bezpiecznej strefy? Ponieważ na zewnątrz zapłacą mi więcej, a handel to handel. Dotarcie do celu zajęło mi aż półtora dnia. Musiałem kilka razy zmieniać trasę, ponieważ pojedyncze zdechlaki, a nawet hordy składające się z kilkunastu odmieńców przecinały moją drogę. Wygłodniałe hieny tylko czekają, by zwęszyć mój zapach. Niestety dla nich wiem, jak poruszać się w terenie. Miasto na swych obrzeżach przywitało mnie wszechobecnym bałaganem. Porzucone samochody, powybijane okna i śmieci toczące się po ulicach to codzienność tego świata. Szedłem lewą stroną ulicy w kierunku centrum. Po mojej lewej znajdowały się parterowe domy jednorodzinne. Wszystkie wyglądały podobnie. Po mojej prawej natomiast znajdował się wielki magazyn ogrodzony siatką. Przyglądając się mu, coś przykuło moją uwagę. Na ścianie pomiędzy dwoma bramami znajdował się napis „Prawda was wyzwoli”, nabazgrany niezdarnie farbą w sprayu. Oczywiście miałbym to gdzieś, ponieważ miałem już wiele takich bohomazów, jednak ten był inny.
Na pierwszy rzut oka widać było, że napis jest świeży. Musiał powstać kilka dni temu, może nawet wczoraj. Co więcej, zaraz pod tą ścianą coś leżało na ziemi. Zainteresowany przebiegłem przez ulicę i podbiegłem do bramy wjazdowej, za którą znajdował się sporych rozmiarów plac, stworzony zapewne do załadunku ciężarówek. Chwilę stałem w miejscu, jak kołek bacznie obserwując otoczenie. Spoglądałem w okna magazynu, szukając jakiegoś ruchu. Upewniłem się też, że nikt nie czai się za zbiornikami na wodę na lewo od wejścia. Po kilku minutach chwyciłem pręty bramy i szarpnąłem ją energicznie. Delikatny metalowy stukot informował o tym, że brama jest zamknięta. Poprawiłem ramiączkę mojego plecaka. Zacisnąłem je tak mocno, jak tylko się dało. Bardzo nie chciałbym go zgubić, gdyby okazało się, że muszę się szybko ulotnić. Wdrapałem się po prętach i chwilę później znajdowałem się za ogrodzeniem. Szybkim, aczkolwiek cichym krokiem zmierzałem w stronę ściany budynku. Na ziemi w pozycji siedzącej znajdowało się ciało kobiety. Podchodząc bliżej dostrzegłem więcej szczegółów. Na oko miała trzydzieści, może trzydzieści cztery lata. Blond włosy w nieładzie i ubrudzone błotem oraz krwią. Sięgnąłem do kieszeni spodni i wyciągnąłem składany nóż na wszelki wypadek. Zatrzymałem się jakieś trzy metry od ciała. Głowa kobiety była lekko zwieszona w dół, jednak pomiędzy opadającymi na twarz włosami dostrzegłem, że biedaczka umarła jako człowiek, a nie zarażony. Trochę uspokojony, podszedłem bliżej i ukucnąłem. Teraz dzieliło nas zaledwie pół metra. Ostrożnie odchyliłem jej głowę, by przyjrzeć się twarzy dokładniej. Czy jest to jedna z osób, z którymi handlowałem? Nie jestem pewien. Możliwe, jednak pewności nie mam. W gardle kobiety ziała dziura. Ktoś poderżnął jej gardło z taką siłą, że nieomal nie pozbawił jej głowy. Zaschnięta krew na brązowym swetrze, dekolcie i szyi świadczyła o tym, że ciało leży tu z jakieś dwa dni. Potwierdza to również, że w pobliżu zwłok nie zdążyły jeszcze pojawić się owady. Opuściłem głowę kobiety i zawróciłem na poprzednią trasę. Nie miałem jednak zbyt wiele czasu na rozmyślania, ponieważ zaraz za rogiem jednego z budynków natrafiłem na kolejne ciało. Facet powieszony na latarni jakieś pół metra nad ziemią służył jednemu z zarażonych za posiłek. Cofnąłem się o krok i schowałem za murem. Bydlak się nażarł i mogę mieć kłopoty, jeżeli mnie usłyszy. Mimo wszystko postanowiłem przyjrzeć się Denatowi. Tak, tego faceta na pewno kojarzę. Dwa tygodnie temu dobiliśmy razem targu. Facet zawieszony na linie był pozbawiony górnej części garderoby, a z odsłoniętego korpusu zwisały wnętrzności.
Niektóre flaki sięgały ziemi. Wygląda na to, że przeprowadzono na nim bardzo nieprzyjemną egzekucję. Z tej odległości nie jestem w stanie opisać, jak długo już tu wisi, ale zgaduję, że nie dłużej niż ciało kobiety, które znajduje się pod magazynem. Zszedłem z chodnika na trawę, tak aby narobić jak najmniej hałasu. Nażarty odmieniec stanowi duży problem, jeżeli cię wyczuje. Ominięcie go zajęło mi kilka minut. Co tu się stało? Mam nadzieję, że moja wyprawa nie okaże się daremna i spotkam kogoś żywego. Chociaż teraz tak myślę, że może lepiej będzie, jeżeli nie spotkam nikogo. Tych dwoje bez wątpienia umarło z rąk ludzi. Ich ciała zostały wręcz wystawione na pokaz, zupełnie jakby stanowiły jakieś ostrzeżenie. Mimo wszystko muszę dostać się do centrum i sprawdzić, czy ktoś jeszcze tam mieszka. Nie mogę zaprzepaścić prawie dwudniowej wyprawy. Muszę mieć pewność. Moje rozmyślania przerwały krople deszczu uderzające o mój kaptur. Rozejrzałem się dookoła. Znajdowałem się pośrodku skrzyżowania dwóch ulic. Droga na lewo prowadziła na bloki. Z tego miejsca widziałem tylko trzy z nich, ale możliwe, że dalej znajduje się więcej takich budynków. Na prawo od skrzyżowania droga ciągnęła się obok parku. Zielone drzewa gałęziami niemal przykrywały chodnik. Matka natura nie traciła czasu przez te cztery lata. Przede mną natomiast stały dwa samochody. Stary Opel Astra o zielonej barwie miał powybijane szyby i podniesioną maskę. Podszedłem bliżej, by mu się przyjrzeć. Gdy tylko rzuciłem okiem na przód samochodu, od razu wiedziałem, że czegoś brakuje. Ktoś zabrał akumulator. Skierowałem swój wzrok na drugi samochód. Był to czarny Seat. Jeden rzut okiem wystarczył, bym mógł stwierdzić, że to auto nigdzie nie pojedzie. Tylne opony były przebite, a w środku przez zabrudzone szyby dostrzegłem ciało. Było w takim stopniu rozkładu, że mogłem jedynie zgadywać, jakiej płci była ta osoba. Wiatr przybierał na sile, a krople deszczu odbijały się o karoserię obu pojazdów. Kątem oka pochwyciłem jakiś ruch po mojej prawej stronie. Momentalnie przykucnąłem za zielonym samochodem i zdjąłem kaptur z głowy, ponieważ ograniczał moje pole widzenia. Skierowałem swój wzrok w stronę, z której spodziewałem się ataku. To jeden z nich. Stoi na chodniku prowadzącym do parku. Zniszczona czarna koszula zwisa na jego wychudzonych ramionach. Długie ręce zakończone szponami niemal sięgają ziemi. Zarażony charczy, kiwając głową na boki. Wydaje się rozkojarzony. To strunowiec, więc nie muszę się nim martwić. Nie jeżeli pada deszcz lub wieje silny wiatr. Od nasady jego szczęki wiją się paski skóry, które przyłączone są do obojczyków.
Nieważne, w którą stronę monstrum obróci głowę, pasy skóry zawsze są napięte niczym struny. Dzięki nim odmieniec, mimo że jest głuchy, to potrafi wychwycić drgania w powietrzu. Każdy, nawet najcichszy szelest mógłby mnie zdradzić. Mógłby, jednak na całe szczęście pada deszcz. Postanowiłem, że dam sobie z nim spokój. Mam zbyt mało czasu, by marnować go na każdego zdechlaka, którego spotkam. Muszę znaleźć miejsce na nocleg. Zaciągnąłem kaptur z powrotem na jego miejsce, a swoje kroki skierowałem w stronę bloków, zostawiając zarażonego w tyle. Moja dłoń spoczęła na prawej kieszeni z tyłu spodni. To taki odruch, który towarzyszy mi od kiedy pamiętam. Czując pod dłonią twardy kształt rękojeści noża, odetchnąłem z ulgą i przyspieszyłem kroku. Nie trwało to zbyt długo, nim znalazłem się na klatce schodowej jednego z bloków. Śmierdziało tu wilgocią, a gdzie nie spojrzeć, walały się jakieś śmieci. Zsunąłem kaptur, korzystając z chwili komfortu i ruszyłem schodami w górę. Moja wspinaczka trwała dość długo. Przy każdym kolejnym kroku nasłuchiwałem jakiegokolwiek hałasu. Czegoś, co mogło mnie zaalarmować. Złapałem się nawet na tym, że wstrzymuję oddech, byle tylko lepiej słyszeć. Zajęło mi kilka minut, nim dotarłem na drugie piętro i wybrałem mieszkanie, w którym mógłbym spędzić noc. Nie było ono duże. Składało się z kuchni i salonu w jednym, łazienki oraz sypialni. Na wprost od drzwi wejściowych znajdowały się szklane drzwi prowadzące na balkon. Mimo panujących czasów mieszkanie wydawało się zadbane. Oczywiście ściany pokryte były grzybem i gdzieniegdzie walały się jakieś papiery, worki i inne śmieci. Mimo wszystko zdarzało mi się sypiać w gorszych warunkach. Nim ułożyłem się do snu, postanowiłem przeszukać całe mieszkanie w poszukiwaniu jakichś przydatnych przedmiotów lub zagrożeń. Straciłem prawie pół godziny, nim skończyłem grzebać w tych śmieciach. Postanowiłem wyjść na balkon. Nie znalazłem w środku niczego ciekawego, ani jedzenia, ani lekarstw, ani baterii, czy chociażby papierosów. W skrócie nic, co warto by było posiadać. Otworzyłem szklane drzwi i wziąłem głęboki oddech. Stęchlizna i smród brudu w dawno opuszczonym mieszkaniu sprawiały, że chciało mi się wymiotować. Mimo że epidemia trwa już cztery długie lata, to nie zdołałem się przyzwyczaić do tego wstrętnego zapachu. Na zewnątrz kilka gołębi łypało na mnie ślepiami, siedząc na dachu sklepu naprzeciwko. Lepkie, słodkie powietrze towarzyszyło nasilającym się opadom deszczu. Oparłem się o barierki tyłem, tak aby w razie czego mieć mieszkanie na oku. Nie chciałbym, aby nagle wybiegł z niego jakiś człowiek lub cokolwiek innego.
Zdjąłem plecak i postawiłem na ziemi. Wyjąłem z niego kilka poplamionych kartek. Raz jeszcze rzuciłem okiem na puste, zniszczone mieszkanie i otworzyłem jedną z nich. Była to mapa turystyczna miasta, w którym się znajduję. Bardzo uboga i bardzo zabrudzona. Czas i cały ten bałagan jej nie oszczędzał. Mimo wszystko jest ona moją jedyną nadzieją. Skupiłem swój wzrok na kolorowych nitkach ulic. W lewym górnym rogu mapy naniosłem czerwoną strzałkę wskazującą mój cel podróży. Chciałem raz jeszcze powtórzyć cały plan, gdy nagle moją uwagę zwrócił hałas za moimi plecami. To oni, pieprzone umarlaki, znowu znalazły żarcie. Ich rozochocone jęki i charczenie niosły się echem pośród budynków. Schowałem mapę do plecaka, zarzuciłem go na ramiona, a dłonie oparłem na barierkach. W takich momentach lepiej dmuchać na zimne. Chwila nieuwagi może skończyć się tragedią. Rozglądając się na boki, starałem się dostrzec to, co pobudziło odmieńców. Mijały kolejne sekundy, jednak niczego nie zauważyłem. Hałas nasilał się. Ilu do cholery ich tam jest? Trzydziestu, czterdziestu? To naprawdę duża horda. Zaalarmowane gołębie odleciały z trzepotem skrzydeł. Coś jest nie tak, czuję to. Hałas cały czas przybierał na sile. Czy oni idą do mnie? To niemożliwe. Żaden nie mógł pochwycić mojego zapachu. Znajdowałem się na balkonie na drugim piętrze. Żaden osłabiony zdechlak nie dałby rady złapać mojego tropu. Chyba że... Chyba że nie był osłabiony. Chwyciłem się dłońmi za głowę, próbując wyrzucić tę durną myśl. osiemdziesiąt siedem procent ludzkości już nie żyje. Zdechlaki nie mają co żreć i słabną. Tak, właśnie tak wygląda prawda. Z pomiędzy palców dostrzegłem coś na dole. Czarny cień, bardzo szybki i bardzo zwinny. Wbiegł pod balkon, kierując się do głównego wejścia. Szlag, nie zabezpieczyłem tych drzwi. Zwykle to robię, jednak w tym budynku miałem spędzić chwilę i ruszyć dalej. Byłem w połowie obrotu w kierunku szklanych drzwi mieszkania, gdy na dole zobaczyłem coś jeszcze bardziej przerażającego. Z pomiędzy budynków, jak i z ich środka zaczęły wypełzać te padliny, głodne i słabe, powolne, jednak zabójcze w większych hordach. Ich gnijące nogi zmierzały również ku budynkowi, w którym się znajduję. Zacząłem panikować. Czułem, jak tętno mi przyspiesza. Rozejrzałem się dookoła. Najbliższym budynkiem był sklep naprzeciwko, jednak nie dam rady się tam dostać. Skok z drugiego piętra na pewno nie jest dobrym pomysłem. W tym świecie najmniejsze zadrapanie może oznaczać twój koniec, nie wspominając już o złamanych kościach. A więc co jeszcze mogę zrobić? Uciec na samą górę? Tylko co mi to da? Nie wierzę.
Przez tyle już przeszedłem, a zdechnę tak samo jak inni. Zdechlaki rzucą się na mnie i zaczną rozrywać moje ciało, a ja jedyne co będę mógł zrobić, to zesrać się z bólu. Padłem na kolana. Nie chcę jeszcze umierać. Nie w taki sposób. Coś upadło na ziemię kilka metrów przede mną. Wyraźnie to usłyszałem. Mój instynkt samozachowawczy wziął górę nad emocjami. Chwyciłem składany nóż znajdujący się w prawej tylnej kieszeni spodni i wyprostowałem się. Umiem się nim dobrze posługiwać. Na pewno zadam napastnikowi trochę bólu. Jakie było moje zdziwienie, gdy za szklanymi drzwiami ujrzałem drugiego człowieka. Byłem przekonany, że wszyscy ocaleni żyją w bezpiecznych strefach i tylko tacy durnie jak ja wychodzą na zewnątrz. Musiał zobaczyć mnie, gdy stałem na balkonie. Facet w średnim wieku, ubrany w czarny prochowiec i szare spodnie garniturowe, patrzył się na mnie z grymasem bólu na twarzy. Odrywając wzrok od jego oczu, spojrzałem na jego szyję, z której sączyła się krew. Ślady zębów nie pozostawiały złudzeń. Facet dał się ugryźć. Nie ma dla niego nadziei. Puściłeś ich do środka? Zapytałem wciąż zdenerwowany. Nie odpowiedział mi nic. Zamiast tego kopnął to, co wcześniej odwróciło moją uwagę i schował dłoń za plecy. Zerknąłem na owe coś, co sunęło po podłodze. Była to mała czarna walizka. Chciałem przyjrzeć się jej bliżej, jednak błysk światła mi przerwał. To dziwne. Owszem, zanosiło się na deszcz, ale nie na burzę. Ułamek sekundy później usłyszałem huk. Był tak głośny, że aż musiałem ukucnąć i zasłonić uszy. Jasna cholera, taki hałas zwabi odmieńców z całego miasta. Co to w ogóle było? Mrużąc oczy wyprostowałem się i spojrzałem przed siebie. Po szklanych drzwiach spływały stróżki krwi. Pomiędzy nimi udało mi się dostrzec ciało faceta. Mężczyzna palnął sobie w łeb. Wstyd mi się przyznać, ale pierwsze, o czym pomyślałem, to to, że wreszcie zdobędę broń palną. Otworzyłem drzwi szerzej i wszedłem do środka. Upewniłem się, że jest bezpiecznie. Rozglądając się na boki, obserwowałem, jak resztki głowy faceta skapują z sufitu. Szybko, muszę się spieszyć. Zdechlaki mogą już być w środku. Już zapomniałem, jak bardzo hałas ich pobudza. Chodziłem w te i we w te, roznosząc czerwoną ciecz po całym pomieszczeniu. Rozglądałem się dookoła, szukając broni na podłodze. Musi gdzieś tu być, przecież nie mogła upaść daleko. Jest. Leży metr od ciała, niedaleko drewnianego stolika. Schyliłem się i podniosłem pistolet. Nie jestem pewien, jaki to dokładnie model. Za to jestem pewien, że jest to coś na wzór rewolweru i że nie ma nabojów. Najwidoczniej mój niechciany gość zostawił ostatni dla siebie. Wspaniale, po prostu cudownie.
Skierowałem swój wzrok na drzwi prowadzące na klatkę schodową. Za nimi nadal panowała cisza, co oczywiście mnie zdziwiło. Wygląda na to, że jakimś cudem odmieńcy nie zdołali wedrzeć się do środka. Aby upewnić się, czy mam rację, wróciłem na balkon. Opierając się o barierki, zerknąłem w dół. Nie jestem w stanie w stu procentach stwierdzić, czy horda się nie zmniejszyła, jednak zdechlaki jak stały, tak stoją. Wyciągają swoje zgniłe łapy w moją stronę. Ich zniszczone usta zdawały wykrzywiać się w szyderczym uśmiechu. Raczej szybko stąd nie odejdą. Chyba że znajdę kolejnego idiotę biegającego po mieście z bronią i walizką. Odwróciłem się w stronę środka. No właśnie, walizka. Co się w niej musi znajdować? Co mogło być cenniejsze niż życie faceta, który leży martwy na podłodze? Raz jeszcze przekroczyłem próg i nachyliłem się nad walizką. Jej rozmiar to jakieś trzydzieści na dwadzieścia centymetrów. Bez problemu ująłem ją w dłoniach. Była bardzo lekka. Z początku wydawało mi się, że jest pusta. Dopiero gdy nią potrząsnąłem, to usłyszałem, jak coś uderza o jej ścianki. Najprawdopodobniej papier i... i coś jeszcze, czego nie byłem w stanie opisać. Zaraz obok rączki znajdował się zamek. Aby ją otworzyć, trzeba było znać czterocyfrowy kod. Ciężko było mi opisać jej szczegółowy stan, ponieważ słońce powoli zachodziło. W dodatku zachmurzone niebo sprawiało, że było jeszcze ciemniej niż zazwyczaj o tej porze. Spojrzałem na martwego mężczyznę. Dziura w jego głowie upewniła mnie, że z jego strony nic mi już nie grozi. Zabrałem walizkę ze sobą i udałem się do pokoju na lewo od wejścia, w którym znajdowało się łóżko oraz kilka mniej istotnych mebli. Śmierdziało w nim wilgocią, ale jestem zbyt zmęczony i nie mam ochoty ryzykować, by znaleźć lepsze miejsce. Z łóżka wyrzuciłem starą kołdrę na podłogę i zacząłem barykadować drzwi, tak w razie czego. Stara meblościanka powinna wystarczyć. Zdjąłem buty i położyłem się twarzą do drzwi. Najchętniej zjadłbym coś, jednak zapasy maleją w oczach. Na posiłek będę mógł pozwolić sobie dopiero pojutrze, chyba że uda się coś znaleźć, w co oczywiście wątpię. Plecak razem z walizką odłożyłem na ziemię obok łóżka, swój ulubiony nóż schowałem między materacem. Zasnąłem w asyście powarkiwań odmieńców. Znów to samo, znów dręczy mnie ten sam sen. Widzę, jak on klęczy, widzę, jak zakrwawionymi dłońmi grzebie w śniegu, widzę, jak cierpi.
Widzę też, jak unoszę dłoń, w której trzymam pistolet, a jego błagalne spojrzenie przerywa huk. Wtedy się budzę, jak zwykle zlany potem i jak zwykle z wątpliwościami, czy tamtego dnia podjąłem słuszną decyzję. Mimo że nie spałem, wciąż leżałem w łóżku, rozmyślając nad tym, co było i co będzie. Próbując oderwać się od przeszłości, moje myśli powędrowały w stronę walizki. A może by tak otworzyć ją siłą? Nie wygląda zbyt solidnie, więc nie byłoby z tym problemu. Co jednak, jeżeli posiada jakieś zabezpieczenie? Co jeżeli niszcząc jej zamek zniszczę też jej zawartość? Wtedy śmierć faceta poszłaby na marne. Oczywiście w ogóle go nie znam, jednak wciąż oddał życie za to, co znajduje się w środku. Szkoda tylko, że nic mi nie wyjawił. Mam to komuś dostarczyć? A może walizka przeznaczona jest dla mnie? Może warto przeszukać jego ciało? Nie wahając się zbyt długo, usiadłem na łóżku i założyłem buty. Plecak zostawiłem na ziemi i ruszyłem do drzwi. Chwyciłem klamkę i otworzyłem je zdecydowanym ruchem. To, co zobaczyłem, zaparło mi dech w piersiach. Od początku epidemii widziałem wiele rzeczy. Niektóre były okrutne, niektóre były dziwne, ale to bije wszystko na łeb. Ciało faceta pozostało w tym samym miejscu co wczoraj, jednak z jego ust, oczodołów i dziury po pocisku wiły się kilkucentymetrowe czerwone pędy. Niektóre z nich miały nawet liście. Gdybym miał do czegoś je przyrównać, najbardziej przypominały dziki bluszcz. Niektóre z pędów przebijały się przez skórę denata. Całe jego ciało wydawało się napuchnięte. Zupełnie tak, jakby w jego wnętrzu skrywało się ich o wiele, wiele więcej. Pędy ciągnęły się też spod ciała po podłodze, tworząc czerwoną pajęczynę. Z szeroko otwartymi ustami obserwowałem tę scenę. Wydawała się po prostu nierealna. Co to cholerę dzieje się na tym świecie? Koniec części pierwszej. Autor opowiadania BrutalDrop. Czytał Quadrotes. Osoby wspierające powstawanie nowych treści to Kalusia, Syrenka Ladacznica, BrutalDrop, Sebastian Król, Gregorikos, Lucky Gvzi, Mateusz Z, Wiktor Walczak, Bartek Koziara, Ewa Obersik, Alastor, Wojti dwa sześć dwa, Milkey Rainbow, Magdalena H., GhonzZ, Małgorzata Pac, NearDeath, Anna Rachuba, Tomasz Kowalewski, Krzysztof Kozak-Ślęzak, Mariusz Śnieżko, Robert Siwek oraz Jan Kowalczyk. Do usłyszenia.